Cześć, tu Basia Janyga i Przystanek Muzyka, w którym dziś spotkamy się z najcudniejszym z rannych ptaszków, czyli z Martyną Kubiak.
Favorite.
Jak rozumiem, w Twojej przestrzeni, w cudzysłowie wokalnej, bo prawda, wiadomo, że nie mówimy tu stricte o śpiewaniu, tylko o byciu, tak naprawdę muzyka się przydarza. Co Tobie to daje właśnie to stwarzanie tej przestrzeni innym, bo jest Cię tutaj dużo, robisz to, zajmujesz się tym i cieszy Ciebie to, nie?
Absolutnie mnie to buduje, kiedy widzę, jak ten potencjał zostaje uwolniony, kiedy pojawia się ten błysk w oku, kiedy pojawia się te specyficzne takie puszczenie, kiedy wychodzi lepszy dźwięk w konsekwencji, to mnie to absolutnie karmi. Uwielbiam wtedy na tym takim już swobodnym gruncie improwizować z uczniami, ciągnąć ich w jakieś nieznane dla nich rejony. To się zwykle spotyka z ich wielkim entuzjazmem, wielką wdzięcznością.
Cisza, już czas odrzucić ciężar słów w ciszy. Zanurzmy fałsz, niech wyjrzy prawdy blask.
Poranne ptaszki, czy ranne ptaszki, generalnie ptaszki, niż Early Birds. I tak też się spotykałam z opiniami ludzi, którzy nas tak nazywali, tak nas zapowiadali, nawet przed koncertem. Więc w tym momencie po prostu, jako że po dłuższej przerwie zaczynamy nowy rozdział, to stwierdziłam, że to jest najlepszy moment, żeby stanąć w prawdzie, że rzeczywiście jesteśmy rannymi ptaszkami, jesteśmy Polakami, a w zasadzie to moglibyśmy się nazywać jakieś ranne ptoki, bo my są ze Śląska.
Polakami, rannymi polskimi ptaszkami. Ja hopie. Łączysz wiele ról tak naprawdę. Która z nich najbardziej Cię inspiruje w Twojej twórczości?
W twórczości?
Mhm.
Chyba jednak ta damsko-męska kombinacja, czyli bycie żoną. W sensie w piosenkach najwięcej chyba można o tym posłuchać.
Mhm.
To emocjonalne rozchwianie, <laughs> które funduje mi mój małżonek. Pozdrawiam Aleksy. <laughs> No, tak, to potem inspiruje i to chyba najbardziej w piosenkach można wysłyszeć. No ale rola mamy chyba tak ogólnie na życie jest dla mnie kluczową. Jakby odrodziłam się na nowo, będąc mamą. Czuję, że to mnie totalnie dopełniło.